Dzień dobry, kłaniam się nisko, ale i naprawdę wyspany, energiczny, gotowy do akcji. Kawa, wyjątkowo nie w papierowym kubku, bo nie ma guzi, nie ma kto się mną zająć, więc zapieram tą kawę z Pokebola, jakaś chuja wyszła. Mleka się dużo nalało, dwa espresso wpadło, ale trudno. Zjem sobie na śniadanie kawę. Dalej będę uskuteczniał mój styl siedzenia przy kompie, ten nowy, który wymyśliłem, czyli rączki na oparciach, taki piesio, piesio Filadelfia, k***a, tak nazwałem ten styl. Lepiej się na nim czuję, tak jest, nie mam garba. Let's get it fucking poppin'! Na paseczek sobie go tu spuszczam, od kiedy mam szybki komputer, mogę spełniać się jako twórca internetowy i dostarczać najlepszej jakości content swojej widowni. A dzięki temu ona się może świetnie bawić, odprężać się na tej transmisji i realizować się w swoim życiu. W miłości, życiu zawodowym, a także w sporcie. Mógłbym prowadzić jakieś programy. Jebane kurwy. Yeah! I tak właśnie mieszać elokwencję z pierdolonym błotem i upadkiem. Ile zapłaciłem na aparat na zęby? Nie mam aparatu na zęby. Nie nosiłem nigdy aparatu na zęby, może dlatego mam taką dolną klawiaturę krzywą. Ale nie mam aparatu na zęby. Za 3-4 miesiące będzie zima, ale nuklearna. Ojej, stary, nie wiem. Ale no, mamy czerwiec praktycznie, nie wiem, no mamy czerwiec, a jest tak temperatura 20, nie? Dzisiaj w ogóle jest chłodno. Rzeczywiście idzie to, nie ma globalnego ocieplenia, jest globalna, będzie zmarzlina. Kto wie? Ale akurat taka temperatura jest super, 22-25, jest mega fajny klimacik. Nie grzeje tak przy komputerze, fajnie jest. Czy Pepsi jest zdrowa? No, nigdy nie chorowała. Myślę, że jest zdrowa. <laughs> Musiałbyś ją przebadać. Ale można powiedzieć, że wszystko w jakimś tam nadmiarze może być niezdrowe. Tak. Dawka czyni truciznę. Akurat ten żart, że Pepsi jest zdrowa, chodzi mi oczywiście, to jest taki follow-up do pytania dużego Eda z Ed, Edd Eddy, taka bajka była. Tam było takie właśnie pytanie. Skoro marchewka jest zdrowa, to znaczy, że nigdy nie chorowała. I stąd wziąłem ten tekst. To nie moja błyskotliwość, widzu. Podpierdoliłem to! Oczywiście Ed, Edd Eddy dojebana kreskówka. Moją ulubioną postacią była deska. No stress, po zabiegu na przegrodę nosową smarkasz, no to gdzieś smarkam, ale to jest taki komfortowy smark, w sensie jak miałem tą krzywą przegrodę, to przez to, że mam alergię, no to spływało mi to i miałem taki siemano, siemano, miałem takie tutaj, strasznie mi się tutaj brzmiało, a teraz po prostu mi to schodzi. Wiesz, katar i takie, no niestety te objawy astmatyczne, alergiczne pewnie będą mi towarzyszyć do końca życia, ale nie przeszkadza mi to, nie przeszkadza mi to, jest naprawdę fajnie. No, jest naprawdę spoko. Czasami oczywiście nie mam tego katarku, ale w okresie takich pylo, teraz te lipa pyli, takie żółte na przykład na samochodach, żółto-zielone, seledynowe, takie pyłki są na to, z tym jest trochę problem.
Ale ogólnie jestem nauczony. Na przykład już od dawna nie miałem za tych oczu takich zlepionych. Często miałem tak, że się kurwa strasznie oczy mnie na wakacje, brzoza możliwe. Czasem na wakacje miałem takie właśnie, o kurwa, ale deszcz. Problem z oczami. Teraz już tego nie mam. Może to starość, a może wyeliminowałem coś z diety. Bo może alergia nie jest właśnie z roztoczy, a może być pokarmowa. Też tak może być, że możecie mieć nawet katar od żarcia. Wiem, że to pojebane, też w to nie wierzę, ale jest szansa, że możesz mieć na przykład jakieś bóle niekomfortowe, jakieś tam przypadłości ze względu na to, że coś jesz. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale tak chyba jest. Może tak być. Katar od żarcia, uczulenie, alergie, nietolerancje pokarmowe objawiają się w różny sposób. Pryszcze, różne rzeczy, wypadanie włosów, naprawdę różne rzeczy. Wiem, że to brzmi, no napisałeś XD, katar od żarcia, wiem, że to brzmi absurdalnie, ale jakby się przyjrzeć temu, no to ma to jednak sens. Tak jest, jak jesz ostre, czasem jest katar. Tak, ja też tak czasem mam. No, ale tak mówię, to ja nie mówię, że to jest fakt, ale jest takie coś. Może tak być. Spytajcie swoich fizjoterapeutów, bo na pewno każdy ma swojego prywatnego fizjoterapeuta na czacie, nie? Czy uważasz, że jesteś uzależniony od tej gry? Tak, tak, tak. Bo mógłbym na przykład teraz się ubrać w leginsy rowerowe, kask, założyć sobie słuchawki, pojechać na rower, zjeść sobie angielskie śniadanie, zwalić konia w krzakach, a tak to, no gram, no bo coś tam jest we mnie, że zmusza mnie, żebym w to grał, więc to jest uzależnienie, tak. Ale mi to szybko przejdzie. Wydaje mi się, że... Znaczy, mam nadzieję, że ta przygoda potrwa długo, ale znają siebie i pewnie mi się za... W każdym momencie mi się to może znudzić. Chwilo trwaj, chwilo trwaj. Naprawdę, naprawdę. Dla mnie, żeby znaleźć gier... I to jest naprawdę... To nie jest przyjemne, że nie możesz znaleźć fajnej gierki, ale wydaje mi się, że jestem ofiarą tej generacji TikToków, chociaż nie używam, ale Instagramów, filmików, YouTube'a i tego wszystkich bodźców, dlatego nie mogę się przywiązać do jednej gry, bo potrzebuję nowych wrażeń. Chyba jestem tego ofiarą, nie wiem. Obserwuję sam siebie, ale wydaje mi się, że po prostu obecnie internet i to wszystko wokół tak na mnie działa, że nie mogę skupić się na innej gierce. Cierpię przez to. Po prostu przez to cierpię. Chciałem się z tym z wami podzielić. Pytanie, czy też tak macie? A wiem, że niektórzy też tak mają widzowie, bo piszą mi, że też pogram w gierkę 3 dni i mi przeszkadza. Więc niestety, no. Jestem świadom problemu, ale nie znalazłem jeszcze na niego lekarstwa. Chociaż pierwszy stopień, żeby się wyleczyć, to zrozumieć, że jest się chorym. Ciekawe. Nie chcę się też chwalić, widzowie, ale od kiedy jestem bardzo aktywny w czerwcu, jestem top 3 streamerem w Polsce. <laughs> No. Jeśli chodzi o wyniki, tak? Pamiętamy, że wyniki i liczby nie gwarantują, że coś jest dobre, ale na pewno liczby pokazują, że coś jest popularne. Popularność niestety nie idzie w parze na przykład z jakością usługi, przynajmniej w dzisiejszych czasach. Czy wspomogę rajdem starego Tibijczyka? Mogę wspomóc rajdem, oczywiście, tylko kogo? Ja lubię wspomagać małe społeczności, małych streamerów. Jara mnie to, jak osoba, która ma 15 widzów, dostaje rajda po 1000 osób.
I naprawdę ma nawet nie jeden dzień, a tydzień ma zrobiony. Więc taką osobę bym wybrał. Ale jestem głodny, kurwa mać, zaraz normalnie coś tu zaraz zjem. Z kopytami chyba. Dobra, czuję, jak ode mnie już kurwi. No nic, kończymy. Kończymy powolutku transmisję. Ta kamerka jest, nie jest źle, ale ogólnie koszula za bardzo prześwietlona i tak dziwnie to wygląda. Dziękuję, rzadko cię oglądam ze względu na gierki, w jakie grasz. A w jakie gierki lubisz oglądać? No wiesz, jak to jest z tymi gierkami, nie? Na pewno teraz będzie Diablo. Myślę, że niedługo będzie fajny content z Ligą Legend, z moim Szaką. O, zobaczcie to powiadomionko. Żegnam, Filipku. Trzymaj się, D-Stream Tomotata. Pozdro. Czy będzie powrót zakonu w WoWie? Jasne, wiesz, nie ma powrotu, bo ten zakon cały czas trwa. To, że nie ma tam króla, to nie znaczy, że jego oficerowie nie działają. Powoli będę kończył, nawet kawy nie dopiłem, bo no nie wyszła mi. Ja nawet z ekspresu kawę potrafię spierdolić. Rowerek to gravel, tak jest, rowerek to gravel, czyli taka połączona kolażówka z rowerem górskim, albo górski rower połączony z kolażówką, czyli mogę sobie jeździć po kamyczkach, terenach. Ma też amortyzację z przodu na kierownicy, wbudowaną właśnie bardziej w mostek, a nie w kurwa te widełki. Polecam, fajnie, lubię jeździć na rowerze. No i co, jak jeżdżę sobie po asfalcie, maksymalnie pompuję opony, można powiedzieć do takich granic barowych. Wtedy jeżdżę tylko po asfalcie, opona się robi bardziej spiczasta, ostra i ta, kurde, ciężko będzie mi to pokazać, ale opona, na szczycie opony jest płaściutko, a po bokach mamy takie żłobienia, niby terenowe. I kiedy chcemy sobie pojeździć na asfalcie, mocno pompujemy rower, praktycznie ta opona za chwilę nam wybuchnie i mamy ten szczyt opony nam bardziej jest bardziej zaakcentowany i po asfalcie naprawdę się zajebiście jeździ. Kiedy chcemy troszkę terenu, kiedy chcemy trochę wjechać w teren, to nawet podczas jazdy schodzimy z rowera, dociskamy sobie trochę wentry, żeby ta opona troszkę zrobiła się miękka. Wiadomo, no lepiej zrobić to oczywiście ze świadomością, ile barów mamy, no ale często nie mamy do tego narzędzi, więc sobie ściskamy, spuszczamy troszkę oponę, ona robi się troszkę miększa i jest bardziej, że tak powiem, podatna na tereny, czyli troszkę jest miękka, więc się wlepia w teren i pracuje bardziej ten bok, nie? Opony, no, tak przynajmniej w teorii, tak? Bo wiadomo, że styk i tak będzie pierwszy ze szczytem opony. Więc polecam na przykład rowery gravelowe. Jestem mega zadowolony. Już wcześniej jeździłem za mało lata na rowerze, no to mój tata miał takiego, to był rower gravelowy, one wtedy się jeszcze tak nie nazywały, ale to był rower Mongoose. Mongoose, pamiętam, zajebisty i właśnie to była taka rama kolażowa, kierownica łamana i opony właśnie takie nijakie, nie? Trochę kolażowe, trochę terenowe. I wtedy za mało lata, to był bardzo młody chłopak, z 15 lat miałem, i wtedy jeszcze nie wiedziałem, ale to było piękne, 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 piękne. Super wycieczki. Potem właśnie miałem kolażówkę, dalej ją mam, moja dziewczyna nie jeździ, ale sam rower kolażowy troszkę mnie... Takie, kurwa, byłem tutaj, tak wiesz, trzymał mnie tutaj, nie? Że tylko asfalt, tylko asfalt. No, więc rower gravelowy polecam i sporo osób też sobie Go chwali. No trochę, znaczy ograniczał to dużo powiedziane, ale troszeczkę no nie dawał mi tego, co chciałem. O, no ale jeśli pojedzie obok ciebie rower typowo kolarski z ostrą oponą, to cię wyprzedzi. To cię wyprzedzi. Więc to typowa opona kolarska, cieniutka, gładziutka, po prostu zapierdala. To leci po asfalcie. Więc na pewno czuć różnicę między taką oponą, a typową ostrą oponą. To jest różnica na szybkości. Dobra, bo już się czuję taki zastany na biodrach. Trzeba coś się po przysiady porobić, porozciągać się leciutko. Coś pożyć, tego słońca. Skąpać się w słońcu. Kąpiel słoneczna. O, zobaczcie, patrz, jak odsuwam okno, patrz. Nie ma mnie. <laughs> Nie ma mnie, bo tak, taki jest właśnie flash na mordzie, patrz. Znikam, jakbym miał białą ścianę, to nie byłoby mnie widać. No więc dlatego, no wampir, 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 no. <laughs> Kurwa, zjem cię. A patrz to, to jest magia internetu. Robisz tak. Patrz to. Robisz tak. Zobacz, przystojny facet opalony. Robisz tak. Inaczej, światło. Światło. Ale jaki opalony. No, powiem ci, że dobrze mnie teraz chyta słońce. Czy piłeś yerbę zamiast kawy? Tak, mam yerba mate. Piję sobie taką lemonkowy smak, dodaję słodzika i powiem ci, że jest dobre. Powiem ci, że jest dobre. Z której części Krakowa pochodzisz? Ja pochodzę z Prokocimia Nowego. Niezłe pluszaki za mną, dziękuję, dziękuję. Elegancko, trzeba jakieś nowe dorzucić. Nowe dorzucić i na pewno będą wysyłane niektóre pluszaki do was, czyli na przykład wiecie, pluszak ze streama, pakowany, wysyłany, ale to muszę sobie nowego kupić. Na pewno Snorlax i Pikachu zostają na zawsze, a te skurwysyny może polecam gdzieś do was. Wiecie, co chciałbym mieć? Nie węża, tylko Gallardosa. Gallardosa, który ci wisi przez cały ten, no, przez całą kanapę. Co sobie zamówiłeś do jedzenia? Pewnie śniadanie angielskie, bo to nie ja zamawiałem, a Aguśka. Dobra, kochani, do potem. Dzięki za dzisiaj, dzięki oczywiście za każdą subskrypcję, donata, za obecność i widzimy się wieczorem. Yo, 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 yo. Trzymajcie się. Nara!
Życie śliskie jak jebane salamandry. Jakaś panna patrzy, a w usta miała zastrzyk. Ja, że chcę mieć ten gotówki, no to wcale dziś nie zasnę. Nie wiem, co jest jasne, bo stare w okularach. Pośród ludzi marznę, choć mama mnie rozpala. Jak kara dla wiedźmy przyłapanej na czarach. Jak gibon po długiej przerwie od jarania. Ja, że już nie jaram, no to poje.